Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z obstawiania meczów na Euro dwa tysiące szesnaście. No i został nam ostatni mecz, czyli finał Portugalia kontra Francja. Francja pokonała wczoraj e, Niemców dwa zero. No tak trochę fartem, ale gra bez farta <laughs> gówno warta, jak to mówią. E, Portugalia wyeliminowała Walię. Cristiano Ronaldo pokonał Bale'a dwa zero też, dobrze pamiętam, dobrze pamiętam, nie, trzy, dwa zero, dobrze pamiętam. Więc co? Obstawiamy finał. Jestem ciekawy, kto by taki finał przewidział. No, większość z was pewnie by powiedziała, nie wiem, Belgia, Francja, Belgia, Belgia, Niemcy, Chorwacja na przykład Niemcy. No to proszę bardzo, Portugalia, Cristiano Ronaldo i spółka. No i jeżeli chodzi o ten finał, to ja oczywiście jestem za Portugalią, no jak już mam komuś kibicować, no to przynajmniej mojemu ulubionemu piłkarzowi. No i serce mi mówi Portugalia, a rozum mówi mi Francja. Więc tutaj jak najbardziej się nie opłaca w ogóle stawiać na Francję pięć tysięcy. Mój budżet to jest trzydzieści pięć, trzydzieści sześć dokładnie. Zobaczmy, ile to będzie. No dwa i pół tysiąca do wygrania, dwa dwieście. No mało, no nie opłaca się totalnie. Jakbym postawił dwadzieścia pięć tysięcy na Francję, to bym zgarnął jedenaście tysięcy, lecz czy warto ryzykować cały mój budżet? Zrobimy tak. Postawimy sobie na Portugalię pięć, no nie, dwadzieścia pięć tysięcy, <laughs> tak, to, no może, innym, może w innym życiu. pięć tysięcy na Portugalię, okej, gotowe. Postawimy to sobie zakład. A jeżeli chodzi o króla strzelców, to tutaj sprawa już jest zamknięta. Griezmann, no wy-, wygrał już, no. sześć bramek, trzy bramki przewagi nad Ronaldo i Giroud. Więc tutaj nawet się nie opłaca postawić, bo patrzcie, tutaj pięć tysięcy pięćdziesiąt monet do wygrania, więc nie ma co. No jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o zawodnika turnieju, no myślę, że Dimitri Payet, bo szczerze mówiąc Ronaldo raczej na pewno nie zostanie. Griezmann zostanie królem strzelców, więc to chyba mu wystarczy. I po prostu dadzą to Dimitri Payetowi ten tytuł zawodnika turnieju. Może, ale z tego powodu, że postawię to poza po odcinkiem, jak będę miał więcej pieniążków, jak mi wrócą różne pieniążki z innych zakładów. pięć tysięcy wygramy sobie wtedy trzydzieści dwa, jeżeli to siądzie. Więc co? Tradycyjnie paczka na koniec. Nie, jeszcze nie stawiam po prostu na tego Dimitri Payeta, ponieważ wrócą mi pieniążki z innych zakładów, to wtedy otworzymy. Nie otworzymy, tylko postawimy. Teraz otwieramy paczkę, tradycyjnie za dziesięć tysięcy. Jeśli nie spojrzę, bo tu mi wyskoczą od razu, ok. Już paczka, o, już mamy zawodnika Inform. Dawaj, dawaj, żeby ta paczka się jakoś chociaż, jakiś mały profit. Jest mały profit, tysiąc monet, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Piszcie mi w komentarzach, jakie są wasze typy na e, finał. No ja postawiłem na Portugalię, ale nie oszukujmy się, że Francja raczej tutaj, no już ma ten tytuł. Więc co? Widzimy się w kolejnych odcinkach, prawdopodobnie już na ligach, jak się zaczną ligi. Może na eliminacjach do Ligi Mistrzów też się spotkamy w tym odcinku. No to by było na tyle w dzisiejszym odcinku i widzimy się w kolejnych odcinkach. Piona!